Okej, no dobrze.
Powiedziałeś o tej maturze, to mnie zaciekawiło.
No.
O co z tą maturą chodzi? Ty naprawdę nie pisałeś maturki?
A, no. <laughs> Właśnie, bo jeszcze nikt o tym nie wie, bo ja y, chciałem powiedzieć o tym na story, ale kurde, y, tak mało tego czasu ostatnio, że no wiesz, nie, nie, nie mam tak chwili, żeby sobie posiedzieć z telefonem i tam pogadać. No, ale y, tak, to było, to była ciężka decyzja, y, bo nie wiem, podjąłem ją y, z tydzień temu, dwa tygodnie temu, bo już wiesz, e, ogólnie to miałem ciężko w tym roku, bo e, jeżeli chodzi o pierwszy semestr, to wszystko git, banglało, ale drugi semestr to wiesz, właśnie pojawiła się ta walka, e, to to, to tamto, e, te daily też mamy jeszcze dodatkowo e, i zacząłem ją zaniedbywać, wiesz, dużo miałem nieobecności e, i można powiedzieć, że ciężko zdałem ten rok, ale dzięki tutaj e, dobrym serduszku nauczycielów, których pozdrawiam bardzo serdecznie, e, wiesz, po, no, e, poddawałem też dużo prac, to, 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 tamto i udało mi się zdać ten semestr, ale już sobie e, ten rok cały, ale już sobie odpuściłem tą maturę, bo wiesz, y, chciałem jednak się do niej przyłożyć, a no teraz, no wyobraź sobie, że teraz siedzę we wtorek, środę, czwartek e, u mnie w Piotrkowie, e, w, w, w mieście rodzinnym i zdaję maturę.
Mhm. No, w- w- ja, ja ten, ja, ja mogę y, historię z zakulis opowiedzieć w sumie, bo wydaje mi się, że to nie jest gdzieś tam tajemnica.
E, No,
Pamiętam, że y, dzwoniłem kiedyś do ciebie właśnie y, o walkę, bo to ja dzwoniłem pierwszy.
no, tak, tak.
Y, Te zestawienie gdzieś tam też y, dopiąłem w sumie sam, bo i Stewart potem do mnie zadzwonił i, y, i, i, i też dzięki niemu doszło do tego, że dzisiaj cię tutaj mogę gościć.
Mm,
E, Tak więc też w ogóle pozdrawiam Stewarta, bo, bo to Stewart nie, nie ma co, zarzucił e, wędkę.
tak. Pozdrawiamy. Tak.
E, No a ja złapałem haczyk, nie? Więc y, dzięki Stu tak naprawdę tutaj jesteś też. Em, Zadzwoniłem do ciebie wcześniej i zapytałem się ciebie o to, czy, czy w ogóle bierzesz pod uwagę coś takiego, żeby zawalczyć, wiadomo, tam padły jakieś kwoty, negocjacje i tak dalej.
Mhm.
I zauważyłem, że ciebie niezbyt interesowało to, y, ile dostaniesz za walkę, tylko bardziej rozkminiałeś sobie to na takiej zasadzie, że ku, tak, że, że masz maturę, masz odcinki, rozwijasz się, wiesz, y, w social mediach, dostajesz teraz szansę bycia w domu X i teraz jeszcze do tego y, walka.
Mhm. Czy dam radę to zmieścić czasowo, nie? Mhm.
Y, I tak, i rozkminiałeś te, i, ale ta matura wiem, że była tym jednym z elementów, który był bardzo ważny dla ciebie.
Tak, no tak było właśnie, no. Tak, no i dlatego też e, wolałem, e, chciałem w późniejszym terminie, no ale to, ale to wiesz, no.
A nie uważasz, że ta matura, y, biorąc pod uwagę twój rozwój y, i to, że no prężnie się rozwijasz mimo wszystko i, i, na, i na YouTubie, y, i no, dam sobie rękę uciąć, że też zarabiasz z tego, że ta matura nie będzie ci y, potrzebna?
Mhm. E, Wiesz co? E, Były takie mniemane myśli, ale no mimo wszystko jednak y, zostaje, y, zawsze lepiej mieć tą maturę niż jej nie mieć.
I wolałbym ją napisać, nie? Jeszcze nie wiem, może mi przyjdzie do głowy, w sensie, no wiesz, żeby coś tam w innym kierunku się rozwijać i no lepiej, lepiej mieć tą maturkę, nie? Zawsze nie wiadomo, nie wiadomo jak to będzie w życiu, więc no.
Okej.
Więc tak to jest. No i tą maturkę sobie rzuciłem, no, znaczy rzuciłem, no za rok, za rok będę ją pisał, na pewno, nie, nie, nie mogę odpuścić.
A nie czujesz się tak y, y, dziwnie, że twoi rówieśnicy y, piszą o tak, tak, tak.
<laughs> Tak, to jest tak dziwne, no serio, no. Właśnie dzisiaj, dzisiaj pisałem, dzisiaj pisałem.
Ale ch- chyba, chyba nie czujesz się gorszy z tego powodu.
Nie, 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 bo wiem, że napiszę, wiem, że napiszę ją.
Myślisz, napiszesz sobie ją za rok, a myślę, że przez te dwanaście miesięcy y, i finansowo będziesz ustabilizowany i y, rozwój i tak dalej.
Tak, na spokojnie.
No po prostu przerzuciłeś siły na inne rzeczy, tak?
Tak, no. Tak, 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 no.
Ubrałeś inny front.
Aha.
Wydaje mi się, że to nie jest dziw- nic dziwnego. Gdybym był na twoim miejscu,
No. A ja też, a ja też, wiesz, a ja też, ja też na początku za ambitnie, nie?
jestem przekonany, że też bym tak, po, ta, tak bym po, po...
Bo ja to się wykręcałem na początku, właśnie tak szkoła, to, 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 tamto. I ja nie chciałem dać sobie, wiesz, e, spokoju z tą maturą. I cały czas z nią gnąłem, gnąłem, gnąłem i wiesz, i już normalnie mi w bani tutaj to tak siadało, że w pewnym momencie, pamiętam, już y, byłem wycieńczony i, i strasznie y, się działo na mnie to, że, że zaniedbuję tą szkołę, że powinienem ją robić, a jej nie robię. I wiesz, i odkąd właśnie się zdecydowałem, że, y, że, przez, że odpuszczę sobie w tym roku to, y, to o wiele lepiej się zacząłem czuć i wiesz, i każdy dzień jakby był dla mnie taki, taki mega, wiesz, pozytywny i na trening szedłem tak z podniesioną głową, więc fajnie, fajnie, no.
Okej. E, Mamy kolejnego widza. Halo, halo.